Witajcie, sto sześćdziesiąty ósmy odcinek Niskiego Pressingu. Stały zestaw prowadzących Maćków, Maciek, Matwiej.
Paweł Jantura.
Witamy Was, kochani, w Katarze mundial, gorąca atmosfera, nerwy, emocje, ale nie samym mundialem przecież człowiek żyje. My wciąż żyjemy rundą jesienną P K O B P Ekstraklasy, głównie w wykonaniu naszej drużyny Miedzianki i na pewno Wy, mimo tych mundialowych emocji, dalej analizujecie tę rundę jesienną i my dzisiaj z Maćkiem pokusiliśmy się o takie krótkie podsumowanie nasze, autorskie, oczywiście z definicji subiektywne podsumowanie tego, co nasza drużyna wyprawiała na boiskach P K O B P Ekstraklasy. Podzieliliśmy sobie to na takie kilka podstawowych kategorii. To będą nasze typy, nasze oceny. Oczywiście już teraz Was zapraszamy do komentowania. Piszcie swoje typy, bardzo jesteśmy ciekawi Waszych spostrzeżeń. Kłóćcie się z nami, krytykujcie, wyrażajcie swoje opinie. Maćku, to, to żeby tak nie, nie przedłużać, bo kolejny mecz mundialowy za chwilę, czas goni. Między tymi meczami oczywiście zapraszamy do oglądania niskiego pressingu. Zaczniemy od pierwszej kategorii, takśmy sobie to podzielili. Najlepszy transfer. Tych transferów było mnóstwo latem, nie, dąża, nie nadążaliśmy.
Tak. I słyszymy, że kolejne są
To będzie temat na osobny odcinek, na pewno, na pewno o tym będziemy rozmawiać, natomiast latem e, przysłowiowy autobus piłkarzy e, przyjechał do Legnicy.
zapowiedziane.
Nie nadążaliśmy e, wyłapywać nawet tych transferów momentami, tyle tego było, a więc e, najlepszy transfer, najgorszy transfer. Zacznijmy od najlepszego transferu. E, Maćku, ty startuj.
Tak, dla mnie.
Mamy swoje typy, trochę się pokrywa, trochę się, trochę się różnimy, jak zawsze.
Ale w, w tym punkcie akurat się nasze typy pokrywają.
Maćku?
Angelo Henriquez zdecydowanie numer jeden, najlepszy transfer do Miedzi Legnica.
Angelo Henriquez. Zdecydowanie. Zdecydowanie. Angelo, czternaście spotkań, sześć goli. Jest, Angelo jest naszym najlepszym strzelcem. Ja myślę, że Angelo tutaj udowodnił, udowodnił, że ta, no, że ta piłkarska emerytura w jego przypadku to zdecydowanie jeszcze za, za wcześnie, że nie jest jeszcze na, na drugiej stronie brzegu. Najlepszy strzelec Miedzi Legnica, powołanie do reprezentacji Chile. Yy, okazało się chyba to dobrym krokiem dla Angela, że jednak wrócił do Europy i, i też rzeczywiście Miedź może być dla niego taką trampoliną yy, transferową do, do lepszego klubu.
Tak.
Na pewno
Możemy tylko żałować, że nie udało się wystąpić Angelo w tym meczu z Polską.
Polska-Chile, tak.
Tak, tak.
Natomiast to zdecydowanie to chyba ciekawe, czy się z nami zgodzicie, ale myślę chyba, że tak, że Angelo Henriquez tutaj zdecydowany plus, najlepszy Transfer Miedzi po awansie do Ekstraklasy. Najgorszy transfer, Maćku?
Dla mnie najgorszym transferem jest Santiago Naveda. Niestety rozczarował mnie ten zawodnik. Miał dość mocne wejście do Miedzi, bo przypomnijmy sobie, że w pierwszym meczu, w pierwszym, jeżeli dobrze pamiętam, złapał czerwoną kartkę za mm, pamiętne sanki. No i dla mnie faktycznie jest to, jest to rozczarowanie. Ten zawodnik mało wniósł do gry jeszcze za kadencji trenera Wojtka Łobodzińskiego, również u trenera Grzegorza Mokrego nie wyróżniał się, więc dla mnie jest to największe rozczarowanie. Naj, najgorszy transfer, może tak.
Ja o Santiago kilka zdań, ale później w innym punkcie, bo on jest u mnie w innym punkcie wyróżniony.
Mhm.
Dla mnie, jeżeli chodzi o to, jeżeli chodzi o mój typ, Jeronimo Kachabue, więcej oczekiwałem po piłkarzu Newell's Old Boys, zresztą wypożyczonym do Miedzi Legnica. W pierwszych jedenaście spotkań, jedenaście występów, ale sześć razy po dziewięćdziesiąt minut. W pierwszych spotkaniach Jeronimo mi się podobał, to taki typowa, typowa taka szóstka, taki tempomat gry. Ten zawodnik mi się podobał na początku, potem trochę nie wyglądało to w mojej ocenie tak jak, tak jak powinno. Za dużo gry do boku, do tyłu, za mało do przodu, ale nie zmieniam zdania, że to jest dobry piłkarz, który nie pokazał jeszcze tutaj w Legnicy na co go stać. Póki co chyba z, z tego letniego zaciągu zdecydowanie dla mnie pod kreską dużo, dużo do poprawy. Teraz najtrudniejsza kategoria, ciekawi jesteśmy waszej opinii, bo my z Maćkiem tutaj bardzo długo <laughs> dyskutowali na ten temat. Najlepszy zawodnik rundy jesiennej w drużynie Miedzi.
No ta kategoria dała nam najwięcej do myślenia i najdłużej się faktycznie to, co powiedziałeś, zastanawialiśmy nad tym.
Teraz to tym razem pozwolisz, że ja, że, że ja powiem.
Oczywiście.
Ja po długim, naprawdę po, po długich analizach yy, trudno kogoś wyróżnić, yy, naprawdę trudno kogoś wyróżnić, ale jeżeli już bym musiał, no to trochę zaryzykuję, nie wiem, może spotka się to z krytyką, ale i jest to Czuka, jest to Czuka. Yy, Głównie ja osobiście go wyróżniam za tą końcówkę rundy. Czuka został nominowany do piłkarza listopada P K O B P Ekstraklasy. Generalnie czternaście występów, trzy bramki, jedna asysta. Był piłkarz Villarreal i Elche. No, pod koniec tej rundy udowodnił rzeczywiście, że to jest kawał piłkarza. Ja sobie tak przypominam, Maćku, jak kiedyś z trenerem Wojciechem Łobodzińskim rozmawialiśmy, jeszcze gdy graliśmy w pierwszej lidze po transferze Czuki. Te pierwsze mecze Hiszpan miał takie mocno przeciętne, miał nawet w pewnym momencie problemy z wywalczeniem sobie miejsca w pierwszej jedenastce po, po transferze do Miedzi. Ale pamiętam, kiedy rozmawialiśmy z trenerem Wojtkiem Łobodzińskim, on mówił, że to jest kawał piłkarza. Yy, mówił, że na treningach wygląda fantastycznie i, i, i ja nie pamiętam, czy to było w niskim pressingu, czy to poza kamerą nam Wojtek powiedział, że, i powiedział, że zobaczycie, że jeżeli ten chłopak przepracuje normalnie okres przygotowawczy, to to będzie top, top.
Tak.
No i rzeczywiście w tej wiosną, kiedy to Miedź walczyła o awans do Ekstraklasy, to był topowy piłkarz. Ja myślę, że w końcówce, w końcówce tutaj w listopadzie, w końcówce rundy w listopadzie Czuka udowodnił, że to jest, że, że to jest, że jest naprawdę bardzo dobrym piłkarzem i jestem spokojny o, o, tutaj, o tego zawodnika w, w meczach wiosennych. Ale ja mówię, podkreślam, bardzo trudny wybór, bardzo trudny wybór, ponieważ no, generalnie Miedź spisywała się przeciętnie, trudno kogoś wybrać. Maćku, twój typ, ty długo się zastanawiałeś, ale ci nie wyszło.
To, to nawet nie, ja bym tak nie, nie, nie um, przedstawił tego, że mi nie wyszło, bo ja świadomie nie wskazałem żadnego, tak, żadnego piłkarza, bo szanowni Państwo, nie wybieram, nie wskazuję, szanuję Pawła zdanie, Czuka faktycznie był wyróżniającym się piłkarzem, ale ja nie wyróżnię nikogo z tej drużyny, drużyny, która jest na ostatnim miejscu i wydaje mi się, że nie było takiej, takiej persony, która, która faktycznie by wyrosła na lidera, na takiego piłkarza, którego ja mógłbym wskazać subiektywnie, że to był najlepszy piłkarz tej rundy jesiennej.
Oczywiście to... Czyli nie wybierasz, nie wskazujesz.
Także ja tutaj pomijam, nie wskazuję. Oczywiście powtórzę się, doceniam wakat, doceniam twój wybór.
Wakat, wakat.
Faktycznie Czuka był wyróżniającym się zawodnikiem, ale mógłbym wskazać jeszcze kilku na równi z Czuką, ale nie chcę tego po prostu przy tej kategorii.
Trudno takiego, trudno wskazać zawodnika, który ma jakieś takie te też wyróżniające się liczby też, nie? Aczkolwiek jak wielokrotnie tu mówiliśmy, że liczby to też nie wszystko i też nasi rozmówcy też to podkreślają, to teraz tutaj chyba zdecydowanie łatwiejszy wybór, kategoria najgorszy zawodnik.
Tak, ale tutaj się różnimy.
Różnimy się?
Tak, oczywiście.
No to to postartuj teraz ty pierwszy.
Carlos Julio Martinez.
Carlos Julio Martinez. Uzasadnij.
No, myślę, że tu nie trzeba uzasadniać. Carlos Julio, Julio Martinez był jednym z najsłabszych ogniw bloku defensywnego, rozkojarzony, często popełniający błędy, elektryczny, taki naprawdę wnoszący bardzo dużo złej energii do bloku defensywnego. To się przekładało niestety na błędy indywidualne, a te przekładały się na straty goli. I, i myślę, że Carlos Julio Martinez no to najsłab, powtórzę się, najsłabszy element naszego bloku defensywnego, nie tylko linii obrony, bo dla mnie blok defensywny to również linia pomocy, więc ja wskazuję jako najsłabszy, najsłabsze ogniwo.
Ja bym tu jeszcze dodał, że ja bym tu jeszcze dodał w przypadku tego zawodnika, że no, jest to boczny obrońca, który yy, słabo broni, nie? Także bardziej, dla mnie to jest bardziej wahadłowy, aczkolwiek yy, jak tak przeanalizujemy, przypomnijmy sobie dokładnie te mecze jesienne, to też tych liczb, liczb w, w poczynaniach ofensywnych też za dobre, mamy bardzo dużo niecelnych dośrodkowań, podań. Natomiast no, generalnie, gdy Carlos jest ustawiany na, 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 na boku obrony, to te defensywne zadania, no to generalnie tam mieliśmy taki spory korytarz i dziurę na tej prawej stronie, także, także tu podzielam twoje zdanie.
No więc właśnie.
No ja wskazałem, rzeczywiście, to się różnimy, ja yy, rzeczywiście podzielam twoje zdanie, że ten piłkarz nas zawiódł, natomiast no, ja wskazuję Jona Arteneche, jestem bardzo rozczarowany byłym piłkarzem Atletico, Atletiku yy, Bilbao. Yy, niesamowity zjazd yy, Baska. O ile w pierwszej lidze to wyglądało bardzo dobrze.
No ja się tu z tobą nie zgodzę, bo
Dobrze, no może nie bardzo dobrze, ale dobrze, tak yy, poprawnie, tak tutaj jednak ta ekstraklasa yy, ona zweryfikowała. No zresztą to w konsekwencji wylądował yy, na ławce rezerwowych i, i, i to nie jest przypadek yy, jeszcze za trenera Wojtka Łobodzińskiego i to nie jest przypadek, yy, no po prostu no bardzo duże rozczarowanie.
tak, to nie jest przypadek.
Yy, to pokazuje, że jednak ten zjazd kariery Jona Arteneche yy, nie jest, coś w tym jest, coś w tym jest, coś w tym jest, że piłkarz, który grał u Marcelo Bielsy w podstawowym składzie w, w finale Ligi Europy, sporo tych występów w La Liga, potem coś się dzieje z tą jego karierą i gość ląduje w bułgarskiej Ekstraklasie, teraz w polskiej, potem w polskiej drugiej lidze, a gdzie jeszcze dawał sobie radę, a natomiast w polskiej Ekstraklasie już, już nie.
Tak.
No to jednak coś jest na rzeczy i rzeczywiście te, te mecze są bardzo niepokojące, natomiast no, wypada wierzyć, że, że po przepracowanej zimie może i on gdzieś tam podniesie ten swój poziom sportowy. To tyle. To teraz pozytywne zaskoczenie całościowo, jeżeli chodzi o piłkarzy.
Pozytywne zaskoczenie.
Tutaj jesteśmy zgodni.
Zgodni.
Ciekawi, ciekawi od razu jesteśmy waszych opinii, a więc Szymon Matuszek.
Szymon Matuszek zdecydowanie tak.
El Capitan.
Przez duże K faktycznie Szymon Matuszek, szczególnie w tej ostatniej fazie, kiedy, kiedy wychodził na boisko w pierwszym składzie. Przypomnijmy sobie, w ostatnim meczu wyszedł, czy w przedostatnim również ze Śląskiem, ale w meczu z Górnikiem Zabrze, z byłą swoją drużyną na stadionie w Zabrzu wyszedł bardzo pewnie jako kapitan drużyny na środku obrony i naprawdę wniósł, wniósł wiele, z golem włącznie, więc świetny czas Szymona Matuszka, takiego kapitana nam trzeba.
Ja pamiętam dyskusję wśród kibiców, gdy trener Łobodziński przesunął Szymona Matuszka z pozycji defensywnego pomocnika do takiej szóstki na środek obrony, bo tak, jeszcze w pierwszej lidze było sporo dyskusji.
Jeszcze w pierwszej lidze.
Trener Łobodziński upierał się, że tam jest miejsce Szymona Matuszka. Szymon Matuszek, prawdziwy profesjonalista, przyjął to, po prostu gra tam, gdzie mu trener każe, no i po prostu świetna postawa w pierwszej lidze.
Tak, tak.
Gdzieś tam w tym sezonie przebijał się do tego składu, często był na ławce rezerwowych Szymon Matuszek, ale tak spokojnie, cierpliwie, z pokorą to widocznie znosił i w końcówce sezonu pokazał, że jak trwoga, jak są problemy, to do Szymona Matusza, do, to do Szymona Matuszka, także to no w naszym, w naszej opinii Szymon Matuszek to naprawdę jest top i wzór profesjonalizmu i, i naprawdę podejścia do, do futbolu.
Tak.
No pokazał to naprawdę, wzią, wziął to na klatę Szymon Matuszek. Ogromny wkład w te dwa zwycięstwa, które dają nam taką wielką nadzieję na utrzymanie się w Ekstraklasie.
Dokładnie tak.
To mamy zakończone. Mamy jeszcze taką kategorię rozczarowanie. No bo wcześniej mówiliśmy najgorszy transfer, tak?
Mhm.
Teraz mówimy o rozczarowaniu. Yy, tej rundy, jeżeli chodzi o personalia. Teraz ja, Maćku, zacznę. Ty już mówiłeś dzisiaj o Santim Navedzie. No ja muszę niestety wskazać Santiago Navedę. dziesięć spotkań, jedna bramka, ale dwie czerwone kartki.
Mhm.
W sumie tutaj no nie będę to już praktycznie powiedziałeś. Ja więcej po Santim się spodziewałem. Ja wierzę w to, że Santi da tej drużynie dużo, dużo, znacznie więcej w rundzie, w rundzie wiosennej, gdy przepracuje cały, cały ten okres zimowy tutaj z zespołem. To jest piłkarz z Meksyku. Warto pamiętać, że piłka, Latynosi potrzebują trochę jednak czasu, żeby, żeby się zaklimatyzować w europejskich warunkach, szczególnie, szczególnie w tej strefie klimatycznej, w której jesteśmy.
Tak.
Zupełna jakby przeskok kulturowy. Zresztą Santi nam to też o tym mówił, kiedy to już z nim sporo rozmawiali i odcinek oglądaliście. Kto nie oglądał, to, to zachęcam do odpalenia, bo, bo to naprawdę bardzo fajny wywiad z fajnym, sympatycznym chłopakiem. Natomiast też dużo poza kamerą też nam mówił, że, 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 że to jest taki jego przeskok kulturowy. Ja, ja wierzę, że Santi się odbuduje i, i da nam zdecydowanie więcej, ponieważ y, piłkarz, który gra w Club America gdzieś tam w, w podstawie, sporo tych meczów rozegrał, a gdzie Liga Meksykańska, naprawdę, naprawdę to jest, to nie jest niski poziom. Ten gościu musi coś prezentować więcej niż to, co zobaczyliśmy. Ale na razie rozczarowanie. Maćku, twoje, twoje rozczarowanie?
Tak, dla mnie, dla mnie również, bo ja te dwie kategorie połączyłem, czyli najgorszy transfer z rozczarowaniem, ale przełamałem to również, czyli Santiago jak najbardziej, ale przełamałem to również Nemanją Mijuszkowiczem, bo dla mnie postawa Nemanji, szczególnie w tych pierwszych meczach, była dużym rozczarowaniem. Ja się spodziewałem po Nemanji zdecydowanie um, no, lepszej gry, tak? Tej takiej pewności siebie, bycia liderem w tym, w tym bloku. Nemanja tracił tę pewność siebie w, po, po golach i to było widać. Było widać zrezygnowanie, było widać złość na swoich kolegów, bo Nemanja często, często tę złość wyładowywał i z każdym meczem później już było troszeczkę lepiej. Końcówka była fantastyczna, takiego Nemanię chcielibyśmy widzieć, ale jednak, jednak powtórzę się, to było dla mnie rozczarowanie, rozczarowanie, przepraszam.
Końcówka, końcówka, końcówka rundy to jest takie Nemanja, tak.
Wierzę, że Nemanja będzie mocnym punktem bloku defensywnego na wiosnę, bo to jest doskonały piłkarz. No nie, nie ma co tutaj...
Zresztą, zresztą mm, przeambitny i samokrytyczny.
Tak.
Rozmawiałem z Nemanją pod koniec rundy. Mówi, sam wściekły na siebie i, i on sam nie jest zadowolony z tego, z tego, z te, z tego, co on prezentuje.
To jest inteligentny piłkarz, on wiedział, że jest coś nie tak.
No ale tak jak powiedziałeś, pod koniec rundy wrócił ten stary, dobry Nemanja, yy, bałkański wojownik i takiego Nemanię kochamy i takiego chcemy widzieć yy, wiosną.
Tak.
To teraz, to tyle indywidualnych, jeszcze mamy tutaj trzy kategorie zespołowe.
Najlepszy mecz.
Zespołowy najlepszy mecz, Jeżeli chodzi o mój wybór i twój również, no chyba, myślę, że wasz też.
I tu również byliśmy zgodni. Myślę, że również, tak.
Górnik Zabrze, mecz z Górnikiem Zabrze na zakończenie rundy, puenta trzy do zera. Fantastyczne wykonanie, chyba wzorcowe drużyny trenera Grzegorza Mokrego. To bez dwóch zdań, chyba ten mecz to był takim, te mecze ostatnie dwa przy okazji ze Śląskiem, zwycięstwo jeden zero i z Górnikiem Zabrze trzy zero, to oglądaliśmy już zupełnie inną Miedź niż w tej pierwszej części rundy. Tu pod wodzą trenera Mokrego ta Miedź jest bardziej odpowiedzialna, mniej szalona, spokojna, bardziej odpowiedzialna, bardziej wyrachowana, bardziej pragmatyczna.
To prawda, bardzo dobre określenie, bardziej pragmatyczne, aczkolwiek ja bym tutaj jednak tonował ten hura optymizm, bo ten hura optymizm już się wylewa w internecie, już widzimy naprawdę...
Wracamy do stanu z sierpnia.
Tak, wracamy do stanu z sierpnia, a ja bym jednak tonował, powtórzę się, dlaczego?
Bez przesady.
Bo mecz z Śląskiem był meczem, który przepchnęliśmy kolanem, nie ma co ukrywać, wynik poszedł w świat i super, trzy punkty zostały w Legnicy. Mecz w Zabrzu oglądałem, miałem ogromną przyjemność oglądania z trybun i tak naprawdę ten mecz mógł się zakończyć całkiem innym wynikiem, bo Górnik był bardzo nieskuteczny i tam tak naprawdę mieliśmy ogromną dozę szczęścia, wykorzystaliśmy to szczęście i, i z tego też się trzeba cieszyć, ale, ale ta Miedź nadal potrzebuje spokojnie przepracować ten okres przerwy jesiennej, bo, bo jest bardzo dużo deficytów do, do poprawienia i myślę, że trener Mokry o tym wie, także nie to, co mówił prezes Brusiło wcześniej w innym, pod innym kątem, jeszcze, jeszcze troszeczkę więcej lodu, bo szanowni Państwo, nadal jesteśmy na ostatnim miejscu w tabeli, więc nie ma co tutaj, nie ma co tutaj, tak.
Wcześniej w wielu meczach go nie mieliśmy. <laughs> Jakby nie patrzeć. Jakby nie, jakby nie patrzeć. To co? Najgorszy mecz, Maćku? Najgorszy mecz tutaj wybór. Tu, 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 to mieliśmy, ale więcej mieliśmy tutaj tych opcji do wyboru i tutaj również jesteśmy zgodni.
Również byśmy zgodni. Tak.
Jako niski pressing.
Ale to mecz ze Stalą Mielec, szanowni Państwo.
Mecz ze Stalą Mielec, przypomnijmy, zero dwa na stadionie imienia Orła Białego. Katastrofalne widowisko. Ja, Maćku, kochani, przyznam się, że dawno czegoś takiego nie widziałem, ale na, na meczu ze Stalą Mielec widziałem wychodzących kibiców. Może to nie była taka skala jak kibice reprezentacji Kataru na meczu otwarcia mundialu, ale wychodzili kibice. Na trybunie, na której my siedzimy, to tak w drugiej połowie to tak, no nie wiem, przynajmniej tam dziesięć osób mi zniknęło. I bynajmniej nie była to wizyta w toalecie ani po yy, cienkie piwo, tylko no bo ci ludzie już nie wrócili i na trybunę pod nosem przeklinając, rzucając.
Bo to był bardzo słaby mecz, ale bardzo brzydki dla, dla kibiców, dla oka, więc we mnie, nie ukrywam, znasz moją opinię, we mnie wtedy coś pękło.
To po prostu to, to był katastrofalny mecz. Tak.
Ja zmieniłem podejście do... Straciłem nadzieję, o może tak, bo wydawało mi się, że do tego meczu z Mielcem, z Mielcem jesteśmy cały czas na, na kursie budowy, tak, jesteśmy, płacimy frycowe w tej Ekstraklasie, ale po, po, po Mielcu coś, coś yy, faktycznie się zmieniło w moim podejściu.
No ale na szczęście w ostatniej... Ale wróciła, ale wróciła ta nadzieja, na szczęście. Fatalny mecz. Tak, tak, tym bardziej, że drużyna Stali Mielec nic, nic wielkiego tutaj nie pokazując, grając prosty, momentami prymitywny futbol.
Ograła nas Brutalny sposób.
Spokojnie nas, spokojnie nas wypunktowała, grając drużyną, grając składem złożonym w znacznej mierze, oczywiście nikogo nie, obra- nie obrażając i nie umieszając, ale złożoną z anonimowych zawodników.
Dokładnie tak. Tak.
I tak to wyglądało. Fatalnie. Nie, nie chcielibyśmy pamiętać o tym meczu i jak, naj, jak najszybciej byśmy chcielibyśmy ten mecz zapomnieć niczym kibice Argentyny, mecz z Arabią Saudyjską, a kibice Niemiec mecz z Japonią, bo sorry, że te, za te mundialowe wkładki, ale tutaj yy, nasz operator się uśmiecha, ponieważ yy, postawił spore pieniądze na Niemcy, zdradził nam to przed nagraniem i jest dzisiaj tutaj w dramatycznym nastroju, ale nie będziemy już go dołować.
Z Japonią. No trudno się nie odnosić.
Czas na kategorię największy, najgorszy mecz mieliśmy, najlepszy mecz, no, już się pogubiłem.
Największy niedosyt. Tak.
Największy niedosyt i na tym kończymy już ten wywód.
Największy niedosyt.
Yy, oczywiście mecz, chodzi nam o mecz, chodzi nam o mecz. Po którym meczu czujecie taki największy niedosyt, że a, mogłoby być tu jakiś punkcik, tu mogliśmy wygrać, a, a przegraliśmy. To, to, tak, to takie mała, małe didaskalia, o co nam chodzi. Yy, Maćku?
Ja mam trzy tak, tak naprawdę spotkania. Jedno to główne to mecz z Piastem Gliwice, bo byliśmy, bo byliśmy, szanowni państwo, tak, byliśmy po meczu z Lechią, wygranym meczu z Lechią, wygrywaliśmy w tym meczu po golu Kobackiego i była szansa na pierwszą taką serię w Ekstraklasie.
Ale, ale wskaż jeden. Zabawa polega na tym, że jeden, taki jakbyś z Piastem, tak?
No niestety nie udało się, dostaliśmy przed przerwą pierwszą bramkę, później w Gliwicach drugą bramkę. Ja ten mecz również oglądałem z trybun i to był mecz do wygrania. Nawet nie do zremisowania. Naprawdę byliśmy na dobrej drodze, żeby bardzo słabego Piasta ograć na Tesco Arenie. Niestety nie udało się.
A patrząc na tabelę, patrząc na tabelę, gdzie jest Piast, to ten mecz to praktycznie można powiedzieć, że było sześć punktów, a nie, a, a nie osiem.
Tak, tak, więc tego meczu mi bardzo szkoda i tutaj czuję ogromny niedosyt i, i takie rozczarowanie. Kolejny mecz to Legia Warszawa, bo to był też mecz, który powinniśmy wygrać. No i ten trzeci, ja wskażę trzy, ja wiem, że ty masz ten jeden główny, to z mecz z Zagłębiem Lubin w Legnicy, bo również przegraliśmy po, po tym nieszczęsnym golu samobójczym Ortenecze, a to również był przeciwnik do ogrania.
Przypadkowym, mocno przypadkowym. Tak, to się zgodzę, mecz z Zagłębiem Lubin to też, no jakby to też wiadomo, to był mecz też o punkty. Patrząc na tabelę, znów wrócę, to właśnie do Zagłębia Lubin tracimy pięć punktów, yy, który jest jako pierwszy klub nad kreską, to jakże byłoby inaczej, gdybyśmy mieli, gdybyśmy ten mecz wygrali, a rzeczywiście ten mecz był do wygrania, yy, to jakby raz, bo to jest najważniejsze, no ale to umówmy się, wszyscy w sercu mamy mieć, a to jednak były derby i jakby poza punktami to też jeszcze boli podwójnie, no ale czekamy na rewanż.
Tak.
Natomiast jeżeli, jeżeli chodzi o mój typ, jeżeli ten jeden mecz musiałbym wybrać, no to wybrałem mecz z Legią Warszawa, no yy, wszyscy pamiętamy, dwa do zera. Yy, Lewy mecz się rozpoczął, już wygrywamy dwa zero, plus yy, setka Luciano Narsingha na, na trzy do zera, no potem niesamowita niefrasobliwość. No tutaj w, pewnej, w pewnym sensie trenuję, szanuję trenera Wojtka Łobodzińskiego za, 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 za filozofię otwartego futbolu, ale Może jakby trener Łobodziński przy wyniku dwa do zera y, zastosował, y, przełączył sobie tam ten tryb na y, tą gałkę na tryb y, a la Czesław Michniewicz, to <laughs> jakbyśmy zaczęli tam troszkę się bronić i, i grać tylko lagą na, na, na Enrique, to może byśmy ten mecz wygrali. No, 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 jeżeli się wygrywa na Łazienkowskiej dwa do zera, a przegrywa się dwa trzy, no to jest ogromny niedosyt i ten mecz był naprawdę do, yy, do wygrania, także no i wygrać na Łazienkowskiej, no naprawdę, umówmy się, to byłoby coś wielkiego. I ja wskazuję ten mecz, to, nasze, yy, to było moje największe rozczarowanie. To tyle, jeżeli chodzi o nasze subiektywne opinie niskopressingowe. Bardzo jesteśmy ciekawi waszych opinii. Piszcie w komentarzach pod odcinkiem na YouTubie, czy też również na Facebooku, czy też na Twitterze. Dyskutujcie, sprzeczajcie się, yy, mów, poka- dawajcie swoje typy.
Tak, niech to będzie, niech to będzie taki odcinek oczyszczający nasze głowy przed rundą wiosenną, rundą rewanżową, która, miejmy nadzieję, przyniesie wiele radości.
Jesteśmy, je, jesteśmy bardzo ciekawi.
Także podzielcie się z nami waszymi opiniami. Bardzo chętnie po, po, polemizujemy z Państwem, jeżeli te, te Państwa kandydatury będą się różniły. I, i, i co? Nie odchodzimy od tematu podsumowań, bo mamy w planach jeszcze, jeszcze odcinki z gośćmi, także widzimy się, miejmy nadzieję, za tydzień.
No i tyle. Nie, będziemy ciągnąć to. Przerwa, przerwa jest długa, będzie o czym rozmawiać. Niebawem coś tam, na pewno nagramy jakiś odcinek o tym, jak, jak będą wyglądać, wyglądać te przygotowania, a na pewno w styczniu będzie się sporo,
Tak, no i czekamy też na ruchy transferowe. Trener zapowiedział pięć sześć transferów.
będzie się sporo działo. To.
Nie ukrywam, że bardzo mocno mnie to zaskoczyło, ale czekamy na jakość w postaci nowych piłkarzy.
Ale to wszystko, to wszystko wkrótce. A teraz to tyle podsumowania. Czekamy na wasze opinie. No i co, lecimy na kolejny mecz mundialu.
Tak jest, dziękujemy bardzo. Hej Miedź!
A my lecimy na kolejny mecz mundialowy najdziwniejszego turnieju w historii piłki nożnej. Hej Miedź!